Witam Was serdecznie. Paraguay Live. Zbyszek jestem i serdeczne pozdrowienia jak zwykle z Paragwaju. Ostatnio mieliśmy sporo spotkań, powiedzmy sobie w cudzysłowie, biznesowych. Odwiedziło nas sporo Polaków z Polski, jak i ze Stanów Zjednoczonych, również z Niemiec i paru z Wielkiej Brytanii. I tematem naszych rozmów było otwieranie firm w Paragwaju, a przede wszystkim zatrudnianie pracowników. I do tego potrzebna nam była minimalna płaca. A więc w dzisiejszym odcinku odniosę się do minimalnej płacy, która jest na dzień dzisiejszy aktualna w Polsce i porównamy ją do minimalnej płacy w Paragwaju. Jak jesteście zainteresowani, zapraszam na filmik. A więc planowany jest wzrost minimalnego wynagrodzenia w dwa tysiące dwudziestym roku, jak wiemy, o osiem i dziewięć procent i ma wynosić dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt złotych. Oznacza to wyższe koszty zatrudnienia pracowników na podstawie umowy o pracę. Ile wyniosą więc koszty utrzymania pracownika zatrudnionego na umowę o pracę w dwa tysiące dwudziestym roku? Powyższa tabela przedstawia wysokość poszczególnych składek od minimalnego wynagrodzenia w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Na dole, proszę zwrócić uwagę, jest podany całkowity koszt zatrudnienia pracownika, który wynosi na dwa tysiące dziewiętnasty rok dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt jeden złotych i siedemdziesiąt siedem groszy. Proszę o komentarze, jak to waszym zdaniem będzie wyglądać w dwa tysiące dwudziestym roku. Według pana Krawczyka tak właśnie. A to krótkie zestawienie brutto do netto. A może będzie dwa tysiące sześćset złotych brutto? Co o tym myślicie? Także tak te kwestie, te kwestie płac minimalnych wyglądają w Polsce. Zachęcamy pod spodem naturalnie do komentarzy. My już trzydzieści osiem lat poza Polską, więc serdecznie zapraszamy. Co wy o tym sądzicie o płacy minimalnej w Polsce? A teraz szybciutko przechodzimy do Paragwaju i tutaj do płac minimalnych. Ok? Zostańcie z nami. Tutejsza waluta nazywa się Guarani.
Naturalnie praktyka, praktyka nieraz wygląda zupełnie inaczej. Do tej kwoty około trzystu siedemdziesięciu dolarów yy, proszę jeszcze doliczyć mniej więcej szesnaście procent, co pracodawca musi zapłacić jeszcze dodatkowo. Poza tym pracownik jeszcze musi dziewięć procent ze swoich pieniędzy dołożyć. Powinien przynajmniej, tak jak mówię, praktyka nieraz wygląda inaczej. Także jeżeli macie w sprawach biznesowych jakiekolwiek zapytania dotyczących przede wszystkim naturalnie Paragwaju, gdzie jesteśmy, tak jak wspomniałem, już od siedemnastu lat, to naturalnie jesteśmy do Waszej dyspozycji. Po lewej stronie jak zwykle podaję kontakt do nas, to znaczy e-mail, numer telefonu, Facebook oraz Twitter, gdzie też nas można znaleźć. Ok? Zobaczcie, fajna pogoda. Jak zawsze prawie słonecznie i z lewej strony dalsze wideo z naszego kanału, które serdecznie polecam i zapraszam naturalnie do komentarzy, do dyskusji, jak wygląda sprawa w Polsce i ewentualnie zapytania dotyczące Paragwaju. Trzymajcie się, na razie, hej!